Od pierwszego stycznia Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Dąbrowie Górniczej przejął niektóre zadania z zakresu polityki społecznej. Nowe obowiązki pojawiły się od pierwszego stycznia w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Na czym one polegają?
Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Dąbrowie Górniczej przejął realizację zadania z zakresu ustawy o dodatkach mieszkaniowych, prawo energetyczne w zakresie dodatków energetycznych, jak również z ustawy o karcie dużej rodziny.
Jakie kryteria trzeba spełniać, aby otrzymać te dodatki?
Pierwsze kryterium wynikające z ustawy o dodatkach mieszkaniowych, jeżeli chodzi o świadczenie w postaci dodatku mieszkaniowe, mieszkaniowego, to kryterium dochodowe, które nie może przekraczać dla gospodarstwa jednoosobowego sto siedemdziesiąt pięć procent najniższej emerytury, a dla gospodarstwa wieloosobowego sto dwadzieścia pięć procent kwoty najniższej emerytury. Oczywiście powierzchnia użytkowa lokalu też nie może przekraczać wartości, które definiuje nam ustawa. Ponadto osoba, która ubiega się o przyznanie tego dodatku, musi legitymować się tytułem prawnym do lokalu. Dodatek energetyczny natomiast przysługuje osobom, które są tak zwanymi odbiorcami wrażliwymi energii elektrycznej, czyli mają przyznany dodatek mieszkaniowy w świetle ustawy o dodatkach mieszkaniowych, jak również mają podpisaną umowę z zakładem energetycznym na dostarczanie energii do lokalu, w którym zamieszkują i na który mają przyznany ten dodatek. I ponadto są w tym mieszkaniu zameldowane i przebywają na pobyt stale po prostu.
Pracownicy MOPS-u od nowego roku pomagają także w formalnościach związanych z kartą dużej rodziny, tak?
Tak, dokładnie. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku zajmujemy się również przyznawaniem karty dużej rodziny rodzinom wielodzietnym. Żeby taką kartę otrzymać, należy pobrać wniosek, zgłosić się z tym wnioskiem tutaj do Ośrodka Pomocy Społecznej i rodzina musi spełniać następujące kryteria. Musi to być rodzina wielodzietna, czyli w rozumieniu tej ustawy jest to rodzina, która ma na wychowaniu, utrzymaniu co najmniej trójkę dzieci. Karta dużej rodziny przysługuje rodzicowi, dzieciom, dzieciom do ukończenia osiemnastego roku życia, bądź też do ukończenia dwudziestego piątego roku życia, jeżeli się uczą, bądź też dzieciom niepełnosprawnym bez tego ograniczenia wiekowego w przypadku, jeżeli mają znaczny lub umiarkowany stopień niepełnosprawności.
Czy w związku z tymi zmianami więcej osób odwiedza dąbrowski MOPS?
Tak, od początku miesiąca zauważamy zwiększoną ilość klientów, osób ubiegających się o przyznanie wyżej wymienionych świadczeń, o których mówiliśmy.
Wnioski w tych sprawach można złożyć w siedzibie ośrodka przy Alei Piłsudskiego dwa w pokoju czterysta szesnaście. Więcej informacji można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka mops kropka com kropka p l.